Mini LEDy to bez wątpienia najgorętszy trend ostatnich lat. Jeszcze niedawno telewizory z podświetleniem wielostrefowym pojawiały się sporadycznie i były to najwyższe modele. A dziś obserwujemy prawdziwy wysyp, a producenci prześcigają się głównie liczbą stref wygaszania. Parametrem, który w teorii najlepiej oddaje potencjał mini LEDów. I właśnie dlatego postanowiliśmy pod lupę wziąć ekran Hisense U8Q. To telewizor, który producent pozycjonuje bardzo wysoko i którym chce mocno zaistnieć w segmencie premium. Na papierze prezentuje się to świetnie. Ponad 2000 stref lokalnego wygaszania i jasność liczona w tysiącach nitów. Do tego odświeżanie na poziomie 165 Hz i cały zestaw funkcji przygotowanych z myślą o graczach. Brzmi imponująco, prawda? Ale wiecie dobrze, że suche dane techniczne nie zawsze przekładają się na realne wrażenia z oglądania. W dzisiejszym odcinku skupimy się przede wszystkim na tym, jak ten telewizor świeci i porównamy go z profesjonalnym monitorem studyjnym. Szczegółowe wyniki pomiarów i wykresy znajdziesz na naszej stronie wybierz.tv, gdzie możesz wygodnie porównać ten telewizor z innymi. A jeśli chcesz zobaczyć, jak to wygląda w praktyce, zostań ze mną. Zaczynamy test Hisense U8Q. Partnerem dzisiejszego odcinka jest firma Hisense, producent nie tylko telewizorów, ale też projektorów krótkiego rzutu, soundbarów czy sprzętu AGD, który cieszy się popularnością na polskim rynku. Wiem, że taka współpraca może rodzić pytania o rzetelność, dlatego od razu kilka słów wyjaśnienia. Testy przeprowadziliśmy na egzemplarzu pochodzącym ze sklepu, a nie dostarczonym przez producenta. Partner nie miał żadnego wpływu na scenariusz, wyniki pomiarów ani nasze opinie. Firmy współpracujące z naszym portalem mogą jedynie wykupić nasz czas na przygotowanie odcinka, a scenariusz, pomiary i wnioski poznają dopiero w momencie premiery. Sam test, jak zaraz zobaczycie, na pewno nie będzie bezkrytyczny. Zanim przejdziemy do wrażeń z oglądania filmów czy grania, zacznijmy od unboxingu i pierwszego kontaktu z telewizorem. Już po wyjęciu z pudełka Hisense U8Q sprawia wrażenie solidnego. Widać, że to co najmniej jedna półka wyżej niż testowany wcześniej U78Q. Nie jest to najsmuklejszy telewizor na rynku, bo musi pomieścić wszystkie technologie, ale też daleko mu do miana grubasa. Całość wygląda schludnie, a jednolita tylna obudowa sprawia, że telewizor prezentuje się świetnie, gdy wisi na ścianie. To coś, co na naszej stronie nazywamy możliwością montażu na płasko. Patrząc z boku na ekran, nic nie odstaje od ściany, jeśli zastosujemy odpowiedni wieszak. Jeśli jednak wolisz klasyczne ustawienie, producent dorzucił pojedynczą centralną podstawę. I tu ciekawostka. Jej wysokość można regulować, rzadko spotykane, a niezwykle praktyczne rozwiązanie. Dzięki temu bez problemu zmieścisz pod ekranem soundbar i nie zasłonisz dolnej krawędzi obrazu. W zestawie znajdziemy też pilota. W końcu jakoś trzeba tym wszystkim sterować. I tutaj duży plus dla Hisense. Nie poszli w minimalizm, który czasem aż boli. Na pierwszy rzut oka pilot wygląda klasycznie, ale kryje w sobie naprawdę sporo udogodnień. Jest ładowanie solarne, jest akumulator z możliwością doładowania przez USB-C, są też podświetlane przyciski, szczególnie przydatne podczas nocnych seansów. Już na starcie U8Q daje więc sygnał, że aspiruje do klasy premium, a futurystyczne dodatki, takie jak złącze USB-C z obsługą Display Port do przesyłania obrazu, o którym powiem później, sprawiają, że mamy wrażenie obcowania ze sprzętem naprawdę dopracowanym.
No dobrze, rozpakowanie mamy już za sobą, więc czas przejść do tego, co interesuje Was najbardziej. Jakości obrazu. Wiecie, że nie byłbym sobą, gdybym zatrzymał się tylko na suchych pomiarach, ale możemy od nich zacząć. Na planszach testowych, tych, które są w centrum zainteresowania większości recenzentów, U8Q potrafi osiągnąć nawet okolice 4000 nitów, a w trybie sklepowym jeszcze więcej. Brzmi kosmicznie, prawda? My jednak wdrożyliśmy własne procedury, w których mierzymy jasność bezpośrednio w filmach. To znacznie lepiej pokazuje, jak ekran sprawdza się na co dzień i uniemożliwia producentom sztuczne zawyżanie wyników. I tutaj też jest się czym pochwalić. Ponad 2000 nitów przy dużych rozbłyskach i od 500 do 700 nitów na małych światłach na ciemnym tle. Wynik zdecydowanie klasy premium. No dobrze, wystarczy tych danych. Zobaczmy, jak telewizor świeci w praktyce. Większość filmów i seriali masterowana jest pod 1000 nitów. Dla U8Q to żaden problem. Telewizor oddaje dokładnie to, co zamierzył reżyser. W bielach zachowana jest masa szczegółów. Śnieg, chmury czy refleksji światła nie są wypalone, ale mają fakturę i głębię. Tak wygląda zdecydowana większość materiałów z platform streamingowych. Czasem jednak okazuje się, że efekt jest nawet jaśniejszy niż na monitorze referencyjnym wartym kilkaset tysięcy złotych. O co tu chodzi? Czy Hisense jest lepszy niż sprzęt studyjny?
Raczej nie.
To raczej efekt tego, co producent chciał, żeby widz poczuł. Jeśli przyjrzymy się uważniej, zobaczymy, że właściwie cały obraz jest lekko sztucznie podbity i wzmocniony. Tak został zaprojektowany system lokalnego wygaszania. I podobnie jak w innych telewizorach, które stosują takie triki, system ten jest głęboko zakamuflowany. Na planszach testowych krzywa jasności wygląda niemal idealnie. Niedoświadczony recenzent mógłby pomyśleć, świetnie, wszystko się zgadza. Ale kiedy pod planszę podłożymy prawdziwy kadr z filmu, pomiary od razu idą w górę. To jest wbudowane w ten telewizor. Porównajmy teraz sceny zrobione z większą starannością, przygotowane pod jasność 4000 nitów. To idealna treść, żeby tak mocny telewizor pokazał faktycznie pazur. I faktycznie, różnica względem monitora referencyjnego nie jest duża. Efekty świetlne wyglądają jaskrawo, wręcz wychodzą z ekranu. Blask słońca na tym ujęciu z filmu The Meg wręcz może lekko oślepiać, tak jak naturalne słońce. W ciemnych scenach, jak ta, gdzie helikopter leci nad pustynią w filmie Sicario, intensywność świateł jest zgodnie z przewidywaniami niższa. To duże wyzwanie dla ekranów mini-LED, które muszą balansować pomiędzy zachowaniem dobrej czerni, a dostarczeniem wysokiej jasności bieli. Wciąż jednak jest to przynajmniej 500 nitów, co naprawdę robi robotę. Generalnie podziwianie efektów w filmach takich jak Pan, The Meg, Batman vs Superman czy Mad Max, a także granie na konsoli to czysta przyjemność na U8Q. Jednak i tutaj widać, że elementy obrazu, które powinny zostać ciemniejsze, są nieco sztucznie rozjaśnione. Wielu widzów uzna to za plus, obraz staje się bardziej efektowny, bardziej wow, ale jeśli komuś zależy na maksymalnej wierności, dostrzeże, że telewizor dorzuca od siebie porcję jasności, której reżyser nie planował. To coś w rodzaju sztucznego HDR-u. Efektowne, ale nie zawsze wierne. Niby nic złego, ale purystów obrazu może to drażnić. Na co dzień ta ogromna jasność sprawdza się nie tylko w materiałach HDR, ale też w zwykłej telewizji czy streamingu. U8Q to po prostu bardzo jasny telewizor. W treściach SDR potrafi przekroczyć 1000 nitów. Do tego dochodzi nowa powłoka antyrefleksyjna. Producent ochrzcił ją własnym marketingowym określeniem, ale najważniejsze jest to, że faktycznie działa. Tu mała uwaga, to powłoka o wysokiej przejrzystości, zwana lustrzaną. Zachowuje świetną czerń za dnia, natomiast odbijające się przedmioty nie są w żaden sposób rozmyte.
Przeważnie jednak i takich nie widać, bo ciężko zdominować tak jasny ekran. Sami zresztą widzicie, jak wygląda zdjęcie z oświetlaczem skierowanym bezpośrednio w telewizor. Można śmiało powiedzieć, że U8Q to jeden z lepszych ekranów do oglądania w trudnych warunkach oświetleniowych, jakie są obecnie na rynku. Czas na coś, co od lat wywołuje gorącą dyskusję przy mini-LEDach. Czernie i kontrast. Od dawna słyszymy, że ta technologia zbliża się do OLEDów. Niektórzy twierdzą nawet, że je przewyższa. Fakty są takie, że OLED, gdzie każdy piksel jest niezależnym źródłem światła, będzie zawsze niedościgniony. Ale muszę przyznać jedno. Pod względem czerni U8Q wypada bardzo dobrze. Dzięki 2048 strefom w wersji 65-calowej i dopracowanemu algorytmowi wygaszania, kontrast naprawdę robi duże wrażenie. W prostszych scenach telewizor potrafi przygasić podświetlenie tak skutecznie, że czerń nie emituje prawie żadnego światła. Oczywiście życie to nie tylko proste ujęcia. Gdy na ekranie pojawia się wiele jasnych elementów, jak napisy w filmie Zjawa czy gwieździste niebo, algorytm musi błyskawicznie zdecydować, co robić. Mimo to rzadko kiedy da się zauważyć halo czy jakieś inne niekorzystne zjawiska. Myślę, że żaden nabywca nie będzie rozczarowany głębią czerni tego telewizora. Hisense U8Q ma jedynie tą samą przypadłość, co testowane niedawno U78Q Pro. Bardzo wolno wychodzi z czerni i mocno dogasza ciemne sceny. Dzięki temu może się poszczycić lepszą czernią, ale detale w niej schowane często trudniej zauważyć. Jeśli oglądamy w ciemnym pomieszczeniu, to raczej nic nie umknie naszej uwadze, ale w dzień może być gorzej. Krótko mówiąc, czerń świetna, ale znowu nie do końca po myśli reżysera w ciemnych scenach. Oczywiście znajdą się też sceny, gdzie dostrzeżemy, że czerń się nieco pogarsza. Głównie takie, gdy na ciemnym tle jest dużo małych jaskrawych elementów. Na przykład gwieździste niebo. To naturalne ograniczenie samej technologii. Mimo to Hisense radzi sobie lepiej niż wielu konkurentów, co łatwo zauważyć, robiąc porównanie z innym telewizorem na naszej stronie. Telewizor oferuje wiele trybów obrazu, dzięki czemu każdy może dopasować charakterystykę kolorów do własnych preferencji. My w naszych testach skupiliśmy się na trybie Filmmaker Mode, ponieważ to właśnie on jest najbliżej referencyjnego odwzorowania, jakie widzi realizator w studio. Już w ustawieniach fabrycznych widać jednak pewne ograniczenia. Pomiary wykazały, że balans bieli ma dominantę czerwonej składowej i deficyt zielonej, przez co biele mają lekko purpurowy odcień. Dodatkowo w treściach HDR włączona była domyślnie funkcja dynamicznego mapowania tonów, która podbija jasność, ale przy okazji powoduje przejaśnienia i nienaturalne wybicie bieli. Po kalibracji sytuacja zmienia się znacząco. Kolory stają się bardziej zrównoważone i naturalne. Zieleń trawy wygląda świeżo i realistycznie. Odcienie skóry są bliskie naturalnym barwom, a niebo zyskuje głębię i subtelniejsze przejścia tonalne. Obraz sprawia wrażenie soczystego i przyjemnego w odbiorze, bez sztucznej przesady. Z minusów, których nie da się całkowicie wyeliminować, pozostaje wspomniane już w poprzednim rozdziale nadmierne rozjaśnienie obrazów HDR oraz lekkie przytłumienie detali w czerniach. Jeśli chodzi o pomiary, telewizor pokrywa około 98% przestrzeni barwnej DCI-P3 i 81% REC 2020. To bardzo dobre wyniki, pozwalające uzyskać efektowne, nasycone kolory. Telewizor zawdzięcza je technologii QLED i w tym wypadku mamy pełną implementację opartą o specjalną folię znajdującą się między matrycą a podświetleniem. Daje to lepszy rezultat niż diody PFS z mniejszą ilością kropek kwantowych, zastosowane np. w U78Q Pro.
Przejdźmy teraz do tego, co często bywa piętą achillesową telewizorów. Obróbki obrazu, ostrości i skalowania. W Hisense U8Q zastosowano najnowszy procesor MediaTek Pentonic 800. To naprawdę ważna zmiana, która wnosi sporo udoskonaleń. I uważam, że właśnie ta część testu jest jedną z najważniejszych. Dlaczego?
Dlaczego?
Bo lekkie przekłamania kolorów czy sztuczne rozjaśnienie obrazu wyłapie tylko wprawne oko. Ale problemy ze słabą gradacją zobaczy każdy. Nawet ktoś, kto po prostu włącza Netflixa czy YouTube'a po pracy. Na szczęście Hisense tym razem odrobił lekcję. Niezależnie od tego, co puszczaliśmy w redakcji, przejścia tonalne wyglądały gładko i nic nie rozpraszało podczas seansu. Ocena 8,9 to jedna z najwyższych w tej kategorii. Aby dostrzec niedoskonałości w tej materii, trzeba naprawdę się postarać, podczas gdy na większości innych telewizorów od razu je widać w naszej sekwencji testowej z filmu The Green Knight. Oczywiście zdarzają się sytuacje, w których takie problemy wychodzą na wierzch i dotyczą słabej jakości materiału, który sam w sobie ma problemy z przejściami tonalnymi. Mowa tu głównie o YouTubie, klasycznej telewizji czy starszych filmach z internetu. Na szczęście Hisense przewidział takie sytuacje i wyposażył U8Q w funkcję o nazwie obraz gładki i gradientowy. Po jej włączeniu te pasy praktycznie znikają, a przejścia tonalne stają się gładkie. I co ważne, na średnim poziomie ustawienia nie dzieją się żadne dziwne rzeczy. W wielu telewizorach włączenie podobnego trybu oznacza kompromisy. Znika filmowe ziarno, tekstury tracą szczegółowość, a czasami pojawiają się dodatkowe artefakty. Tutaj nic takiego nie ma miejsca. Dlatego mogę z czystym sumieniem polecić korzystanie z tej funkcji, zwłaszcza że starsze materiały od filmów z lat 90. po losowe treści z YouTube'a potrafią dzięki niej naprawdę dostać drugie życie. No dobra, pogadajmy o płynności ruchu na U8Q, bo to temat ważny zarówno dla miłośników sportu, jak i dla graczy. Zacznijmy od odświeżania. Panel obsługuje sygnały 4K 120, 144, a nawet 165 Hz. Czy tak wysokie odświeżanie ma jeszcze sens? Od strony teoretycznej tak. Jak widzimy teraz w tak zwanym teście UFO, ostrość ruchomego obiektu poprawia się wraz ze wzrostem ilości herców. Oczywiście jak to na matrycach LCD bywa, lekkie smużenie da się zauważyć, bo czas reakcji matrycy, a więc przejście od jednego koloru do drugiego, nie jest natychmiastowe. Nie jest ono jednak jakoś szczególnie dokuczliwe. Szybka jazda kamerą w wyścigach, dynamiczna akcja w strzelankach, wszystko trzyma ostrość i nie rozmazuje się nadmiernie. Warto jednak wyraźnie zaznaczyć, że wszystko co powyżej 120 Hz da się wykorzystać jedynie przy podłączeniu komputera PC, bo konsole nie wspierają na razie tak wysokich częstotliwości, a transmisje sportowe maksymalnie ograniczone są do 60 fps. U8Q dostał 3 porty HDMI 2.1 i każdy z nich pozwala na podanie obrazu w maksymalnych parametrach. To bardzo ważne, bo wcześniej, chociażby w ubiegłorocznym modelu U8NQ, mogło wyglądać to tak, że jeden port zajmował np. soundbar z eARC, drugi konsola i nagle brakowało miejsca na komputer czy drugą konsolę. Tutaj ten problem znika całkowicie. Wszystkie trzy gniazda działają tak samo, więc bez problemu podpinamy wszystko naraz. Pewnie teraz wielu z Was zastanawia się, ale jak to tylko 3 HDMI, a nie 4? I tutaj właśnie wjeżdża ciekawostka, której chyba nikt się nie spodziewał. Hisense, i poprawcie mnie jeśli się mylę, jako pierwszy producent na świecie dorzucił do zwykłego telewizora port USB-C z trybem DisplayPort i umieścił go na boku obudowy. Moim zdaniem jest to rewelacyjne rozwiązanie, szczególnie jeśli korzystacie z nowoczesnego laptopa czy MacBooka.
Nie trzeba żadnych przejściówek, żadnych kombinacji. Wystarczy jeden kabel i już mamy obraz na dużym ekranie. I powiem Wam więcej, to wcale nie jest tylko funkcja dla posiadaczy laptopów. Moim zdaniem to świetny ruch w szerszym kontekście, bo coraz więcej urządzeń przenosi się właśnie na USB-C. Wystarczy spojrzeć na pilota dołączonego do zestawu. Zamiast bawić się w wymianę baterii, podłączacie go raz na jakiś czas do ładowarki przez USB-C i gotowe. Do tego dochodzą nowe peryferia, klawiatury, myszki, słuchawki. Jeszcze niedawno wszystko było na klasyczne USB-A, a dziś coraz częściej dostają właśnie USB-C. Oczywiście można wyjść z założenia, że jeszcze wygodniej jest połączyć się bezprzewodowo. Telewizor wspiera przecież Miracast i AirPlay. DisplayPort jest jednak przydatny, gdy chcemy uzyskać pełną jakość obrazu i dźwięku, a także zerowe opóźnienie w transmisji. Hisense zrobił coś, co moim zdaniem powinni jak najszybciej skopiować inni producenci. To nie jest żaden marketingowy bajer, tylko realne ułatwienie w codziennym korzystaniu z telewizora. Wracając do gier, tutaj naprawdę mamy pełen pakiet funkcji dzięki wspomnianym wcześniej portom HDMI 2.1. Jest VRR, czyli zmienna częstotliwość odświeżania, jest automatyczny tryb gry, no i przede wszystkim input lag na poziomie, którego nie powstydziłby się monitor gamingowy. Poniżej 10 milisekund przy 120 Hz. Sterowanie na padzie jest responsywne, każda akcja dzieje się od razu, więc do dynamicznych gier telewizor nada się świetnie. Grać możemy zarówno w HDR10, jak i w Dolby Vision. Nowe tytuły naprawdę wyglądają efektownie. Światła, odbicia, cała ta otoczka robi robotę i daje poczucie, że gra się na sprzęcie z wysokiej półki. Ale jest jeden drobiazg, który muszę zaznaczyć. Brak HGiG. I wiem, część z Was pomyśli.
A komu to potrzebne?
Ale jeśli oglądaliście mój odcinek o konfiguracji HDR na konsoli Xbox, to wiecie, dlaczego to takie ważne. HGiG pozwala konsoli przejąć kontrolę nad mapowaniem tonów, tak aby gra wyświetlała dokładnie to, co zaplanowali twórcy. Bez tego telewizor zawsze dodaje coś od siebie. Najczęściej najjaśniejsze elementy są zbyt mocno rozjaśnione i wtedy tracimy detale. A przecież każdy chce widzieć swojego przeciwnika, niezależnie od tego, co się dzieje na ekranie. Moja rekomendacja to ustawić w konfiguracji konsoli wartość, przy której ten piktogram znika, tak jak robi się normalnie, a następnie zejść o 3 lub 4 kliknięcia w dół. Da to optymalną jasność i czytelność detali w światłach. Na koniec warto omówić jeszcze Game Bar, czyli szybkie menu stworzone z myślą o graczach. Klik i od razu widzimy aktualne parametry sygnału. Możemy przełączyć tryb obrazu albo wrzucić celownik na ekran. I to jest ten moment, w którym widać, że U8Q nie dostał dopisku gaming tylko dla marketingu, ale faktycznie został przemyślany pod kątem graczy. Na osobną uwagę zasługują kąty widzenia. Hisense U8Q korzysta z matrycy VA, która daje świetny kontrast i głęboką czerń, ale ma też swoje ograniczenia. Gdy patrzymy na ekran pod kątem, kolory tracą nasycenie, a czerń zaczyna się rozjaśniać. To nie jest wada tylko tego modelu, dotyczy praktycznie wszystkich telewizorów VA w tej klasie. Jeśli oglądacie głównie siedząc na wprost, nie będzie problemu, ale jeśli macie szeroki salon i zdarza się oglądanie pod większym kątem, warto o tym pamiętać. No dobra, to pogadajmy chwilę o systemie operacyjnym, bo to coś, z czego korzystacie codziennie. I wiem, że zawsze budzi to emocje. Zwłaszcza kiedy telewizor nie ma wbudowanego systemu Google TV czy innego popularnego rozwiązania jak Tizen czy WebOS. Hisense U8Q, tak jak wszystkie modele sprzedawane w Europie, działa na systemie VIDAA. I tutaj znowu ważna rzecz z poprzedniego odcinka. Europa to słowo klucz. Jeśli czytaliście zagraniczne recenzje albo oglądaliście testy z USA czy z Azji, to pewnie widzieliście, że tam Hisense często występuje z Google TV.
U nas mamy VIDę i pewnie teraz wiele osób myśli, chiński system to badziewie. A ja Wam powiem, że to oprogramowanie jest naprawdę w porządku. Po pierwsze, szybkość. Przełączanie źródeł, odpalanie aplikacji, wchodzenie do ustawień, wszystko dzieje się niemalże od razu. Nie ma tych lagów czy przycinek, które potrafią irytować w Google TV, zwłaszcza na tańszych telewizorach. Po drugie, funkcje. VIDAA w 2025 roku ma kilka rzeczy, które paradoksalnie wypadły już z modeli konkurencji. Na przykład możliwość nagrywania kanałów na USB, a tego nie znajdziecie już w wielu telewizorach marek premium. Do tego mamy AirPlay, screen mirroring i wyszukiwanie głosowe po polsku. I teraz ciekawostka. Komendy głosowe działają nie tylko z pilotem w ręku, ale też dzięki wbudowanemu mikrofonowi w ramce telewizora. Czyli możecie sterować TV bez pilota, mówiąc wprost do ekranu. Na plus też obsługa Dolby Atmos i DTS-X, zwłaszcza to drugie, bo sporo producentów całkowicie wycofało się już z DTS-u i później pojawiają się problemy, żeby puścić dźwięk do amplitunera albo soundbara. Tutaj tego kłopotu nie ma. Oczywiście, żeby nie było tak różowo, VIDAA to system zamknięty. Nie zainstalujecie na nim aplikacji spoza sklepu, a lista dostępnych programów bywa ograniczona. Na dziś brakuje np. Eleven Sports, Spotify czy Tidala, ale z drugiej strony ta lista co miesiąc się zmienia, więc jest spora szansa, że za chwilę część z tych braków zniknie. Jeśli więc martwiliście się o ten chiński system, to naprawdę nie ma czego. VIDAA działa sprawnie, ma parę ciekawych funkcji, a do tego nie zawiesza się przy codziennym korzystaniu. Teraz parę słów o dźwięku, bo wiemy, że to też Was interesuje. Producent chwali się systemem audio 4.1.2 o mocy 90 W. Brzmi imponująco, ale wiecie, jak to jest z tymi cyferkami. Dużo o jakości nie mówią, dlatego poszliśmy o krok dalej. Po pierwsze, zmierzyliśmy dla Was charakterystykę audio w naszym laboratorium, którą widzicie teraz na ekranie. A po drugie, nagraliśmy próbki dźwięku, żebyście sami mogli posłuchać, jak to gra w porównaniu do innych ekranów z naszej strony. Moim zdaniem jak na telewizor U8Q gra naprawdę głośno i czytelnie. Jest nawet lekko wyczuwalny bas, co w telewizorach wcale nie jest oczywistością. Momentami było wręcz wrażenie, że tego basu jest aż za dużo, bo przy maksymalnej głośności telewizor potrafił wejść w lekkie, nieprzyjemne drgania. Na szczęście wystarczy zjechać z głośnością do około 90% i problem znika, a dźwięk dalej jest bardzo donośny. Nie będę Wam wciskał, że to poziom dobrego soundbara czy kina domowego, bo tak nie jest, ale jak na telewizor wypada powyżej przeciętnej. Dialogi są czytelne, nawet efekty przestrzenne lekko czuć, a do codziennego oglądania informacji czy sportu spokojnie wystarczy. A jeśli ktoś będzie chciał więcej, to Hisense ma w swojej ofercie sporo soundbarów i można łatwo dobrać coś pod siebie.
Przeszliśmy przez wszystkie rozdziały dotyczące jakości telewizora, więc zaczynamy podsumowanie. Z jednej strony trzeba przyznać, że z roku na rok ekrany mini-LED robią coraz większe wrażenie i ten model jest świetnym przykładem, jak producent potrafi się rozwijać. Z drugiej, nie da się oprzeć wrażeniu, że marketing producentów jest daleko przed realnymi możliwościami produktów. I tu ważne, to nie przytyk do Hisense'a, tylko do wszystkich producentów mini-LEDów. Telewizory te są wyrachowane w działaniu, dają ogromne pomiary jasności czy kontrastu, którymi producenci chętnie chwalą się na swoich stronach. To łatwo wprowadza w błąd recenzentów, którzy bazują na pomiarach syntetycznych plansz, nie mając możliwości porównać obrazu z ekranem referencyjnym lub nie mając własnych, bardziej wnikliwych procedur. A skoro gubią się nawet osoby podejmujące się recenzji, to co mają powiedzieć zwykli ludzie szukający telewizora? Dla konsumenta jest to tym bardziej niekomfortowa sytuacja, bo atakowany jest ogromnymi liczbami, które często są kompletnie oderwane od rzeczywistości. Właśnie tu najlepiej widać, jaki jest cel naszego portalu. My staramy się patrzeć głębiej i punktować tylko te parametry, które realnie przekładają się na obraz. A więc jak to wszystko wygląda w przypadku U8Q? I tu zaczynamy właściwe podsumowanie. Hisense U8Q to telewizor, który zdecydowanie przypadnie do gustu jego nabywcom. Najmocniejszą stroną jest intensywność efektów HDR. Jasność potrafi przekraczać 2000 nitów, a nawet w trudnych, ciemnych scenach ekran wciąż utrzymuje kilkaset nitów, co wciąż robi wrażenie. W takich momentach tańsze mini-LEDy często już nie mają nic wspólnego z HDR-em, a U8Q nadal się broni. Czerń jest głęboka i nawet podczas seansów w całkowitej ciemności trudno narzekać na jej jakość. Za reprodukcję kolorów odpowiadają kropki kwantowe, które pozwalają wyświetlać bardzo nasycone barwy. Jednocześnie telewizor oferuje szerokie możliwości kalibracji, dzięki czemu można uzyskać naturalne odcienie. Nie jest jednak tak, że U8Q jest całkowicie wolny od mankamentów. Hisense nieustannie upiększa obraz przez sztuczne podbijanie jasności. Algorytm wygaszania jest agresywny, co poprawia kontrast, ale czasami utrudnia dostrzeganie detali w czerniach. Dla większości osób te drobiazgi nie będą miały znaczenia, ale purystów obrazu mogą irytować. Z drugiej strony widać, że Hisense wyciągnął lekcje z poprzednich lat. Największe brawa należą się za cyfrową obróbkę obrazu. Jeszcze rok temu była to pięta achillesowa marki, a dziś mogę spokojnie powiedzieć, że U8Q wyrównał poziom, a w niektórych aspektach wręcz prześcignął koreańską konkurencję. Na uwagę zasługują też dodatkowe funkcje. Złącze USB-C z obsługą Display Port to świetny krok w stronę wygody i przyszłościowego podejścia. Generalnie jeśli chodzi o system operacyjny, to jest tu wiele powodów do pochwał. Działa szybko, nie zamula i znajdziemy funkcje zapomniane przez innych producentów, takie jak nagrywanie programów na pendrive'a. Matryca 165 Hz to ciekawy dodatek. Póki co doceniają go głównie gracze PC, ale kierunek rozwoju jest jasny. Game Bar, niski input lag i obsługa Dolby Vision w grach pokazują, że telewizor nie dostał łatki gaming na wyrost. Szkoda tylko, że zabrakło wsparcia dla HGIG, które pozwoliłoby uzyskać naturalniejszą jasność obrazu z konsoli w trybie HDR. Wisienką na torcie jest eleganckie wykonanie. U8Q ma schludny, elegancki design z możliwością montażu całkowicie na płasko. Smukła metalowa ramka sprawia wrażenie solidności, a centralna podstawa ma regulowaną wysokość, co ułatwia ustawienie soundbara.
Wrażenie klasy premium wzmacnia pilot. Klasyczny w formie, ale nowoczesny w funkcjach. Jest solarny, ma wbudowany akumulator z ładowaniem przez USB-C oraz podświetlane przyciski. System audio nie jest może rewolucyjny, ale jak na telewizor tej klasy gra głośno, czysto i z przyzwoitą przestrzenią. Do newsów i programów telewizyjnych sprawdzi się bez problemu, a wymagający widzowie zawsze mogą dołożyć soundbara. Warto tu zaznaczyć, że telewizor wspiera formaty DTS i DTSX, co daje przewagę nad konkurencją w prostocie podłączenia. Podsumowując, Hisense U8Q to po prostu dobrze przemyślany telewizor, bardzo efektowny w codziennym użytkowaniu, innowacyjny w detalach i dopracowany w obszarach, których wcześniej brakowało mu jakości. Owszem, znajdziemy tu kilka kompromisów, ale w ogólnym rozrachunku to jeden z najciekawszych modeli mini-LED w swojej klasie cenowej. Z tego powodu U8Q otrzymuje od nas srebrną statuetkę. Byłoby grzechem go nie polecić, zwłaszcza patrząc na cenę w dniu premiery, która na tle konkurencji wypada naprawdę atrakcyjnie. To kawał solidnego sprzętu, a nie tylko ładna specyfikacja na papierze. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o U8Q i jakie modele chcielibyście zobaczyć w kolejnych odcinkach. A jeśli chcecie poznać jeszcze więcej szczegółów i aktualną cenę, zapraszam na wybierz.tv. Link znajdziecie w opisie filmu. Cześć!